Hejka kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale i dziś mamy już 10 grudnia.
Merry Christmas!
Tak jak Wam obiecałam ostatnio, będziemy wspólnie otwierać co kilka dni kalendarze adwentowe, a dzisiaj mam również imprezę w pracy, więc postanowiłam się pomalować razem z Wami i wypróbować nowy podkład Maybelline Superstay, ten 30-godzinny, więc pogadamy sobie, pomalujemy się, a na końcu otworzymy kalendarz. No więc, moi drodzy, podkład jest w szklanej buteleczce, wygląda zupełnie tak samo jak tamta poprzednia wersja. Mój kolor jest to 21 Nude Beige, więc zaraz zobaczymy, jak on sprawdzi się w akcji. No i oczywiście, czy jest tak trwały, jak obiecują w reklamach. Konsystencja jest taka kremowa. Kolor myślę, że dobrałam odpowiedni. Zamawiałam ten podkład z Amazona, więc nie mając próbnika, ciężko jest dobrać sobie kolor, ale myślę, że sugerując się tym nude'em wybrałam. Powiem Wam, że on ma dość taką gładką konsystencję i bardzo szybko tutaj wchłonął mi się w dłoń. Niewielka ilość wystarcza już na pokrycie połowy twarzy. Naprawdę użyłam bardzo niewielkiej ilości, możecie zobaczyć. Ładnie wtapia się w skórę, choć część tego podkładu naturalnie zjadła gąbka. Bardzo ładnie i naturalnie wygląda skóra. No więc, moi drodzy, podkład został już nałożony. Ja jak zwykle nałożyłam dwie cieniutkie warstwy tego podkładu i powiem Wam, że jestem pod wrażeniem, jak pięknie ten podkład wygląda na twarzy. Jego formuła jest lekka i naprawdę bardzo przyjemna, więc bardzo szybciutko się wchłania, pięknie wygląda na twarzy, naturalnie, nie wchodzi w zmarszczki, nie podkreśla porów, więc jest to naprawdę kolor. Myślę, że udało mi się również dobrać do mojej cery. Polecam Wam ten kolor 21 Nude Beige, bo będzie pasował do wielu karnacji. Jego wykończenie jest takie lekko matowe, satynowe. W tej chwili on zastyga, więc jest szansa, że będzie naprawdę.
No więc, moi drodzy, powracam do Was już z wykończonym makijażem. Nie chciałam zbędnie tracić na to czasu. Ubrałam się również i wysuszyłam włosy, ponieważ chciałam dzisiaj w filmiku poruszyć bardzo ważne, a konkretnie dlaczego wiele kobiet ma problem z określeniem swojego rozmiaru. Uważam, że jest to dość duży problem. Myślę, że jest to spowodowane Instagramem, Facebookiem i firmy odzieżowe również mają co nieco za uszami, ale chciałabym Was tutaj uczulić, że wszystkie jesteśmy takie same i ludzie nie dzielą się na ładnych czy brzydkich, grubych czy chudych, tylko na mądrych i głupich. Jeżeli taką kategorią będziecie sortować ludzi, to na pewno nie będziecie zwracać uwagi, jak kto wygląda, czy jest gruby, chudy, niski, wysoki, łysy. Moim zdaniem dużą winę za taki stan rzeczy mają media społecznościowe, ponieważ nawet gwiazdy z pierwszych stron gazet korzystają z filtrów i photoshopów. I jak my, zwykłe szare kobiety, mamy się czuć przy tych supermodelkach, które wysmuklają sobie talię, powiększają. Przecież każdy z Was chodzi po ulicy i widzicie, jakie kobiety mijacie, czy są one takie super umalowane, piękne, wystrojone, czy raczej są w codziennych strojach, wyglądają normalnie, zupełnie. Muszę Wam powiedzieć, że moimi ulubionymi filmami na YouTubie są filmy Zmierzymy, ponieważ ja lubię modę, lubię oglądać różne rzeczy, sama mam bardzo sporą szafę i interesuje mnie po prostu ten temat. I naprawdę nie wiem, czy również to zauważyłyście, ostatnio youtuberki mają manię zamawiania za małych rzeczy i twierdzą, że są one na nie za duże. Myślę, że jest im bardzo trudno się przełamać, że potrzebują większego rozmiaru już niestety i pokazują Wam to w kamerze. Biusty im się wylewają, sukienki są za krótkie, w pasie rzeczy są tak ciasne, że można by strunę naciągnąć, a one twierdzą, że rzecz jest na nie. I teraz czekam na Wasze komentarze, co Wy o tym sądzicie, ponieważ moje zdanie już znacie. Ja myślę, że ogólnie Polki mają problem z określeniem swojego rozmiaru. Producenci odzieży również nie pomagają, ponieważ niektórzy mają duże rozmiarówki, niektórzy producenci zaniżają rozmiarówki, więc kobieta jak ma wybrać z półki XL czy XXL, po prostu jest zawstydzona, a uważam, że nie ma się czego wstydzić.
Trzeba nosić ubrania dopasowane do własnej sylwetki i żeby czuć się komfortowo. Powiem Wam z własnego doświadczenia, doskonale wiecie, że zamawiam dużo rzeczy z Chin i jest to rozmiarówka zaniżona, więc niejednokrotnie zamawiam 2 lub 3XL i w ogóle się tym nie przejmuję. Jeżeli przyjdzie mi rzecz za duża, to myślę, że nie ma problemu z jej zwężeniem. Natomiast jeżeli zamówicie rzecz za małą, no to poszerzyć jest już znacznie. Oczywiście każdy ma prawo do własnej opinii na ten temat. Moje zdanie już znacie. Zobaczcie, że mężczyźni nie mają z tym problemu. Nie kupują niepasujących ciuchów. Czy coś jest za małe, za krótkie, czy za szerokie, po prostu tego nie ubierają. Natomiast kobiety mają taką manię, że jak kiedyś 20 lat temu nosiły rozmiar XS czy 36, to myślą, że w wieku 45, 50 czy więcej lat mogą nosić ten sam rozmiar. Natomiast doskonale wiecie, że sylwetka kobiety z biegiem czasu się zmienia i naprawdę nie jest to żaden wstyd po 20 czy 30 latach zmienić rozmiar. Moje zdanie już znacie, czekam na Wasze komentarze, co Wy o tym sądzicie. Nie będę Wam dłużej tutaj nudzić, ponieważ mamy kalendarze do otwarcia, a jak widzicie, makijaż jest niezupełnie skończony. Specjalnie zostawiłam usta do pomalowania, ponieważ chciałam Wam pokazać moje ulubione pomadki. Są to te słynne pomadki Maybelline Superstay. Zobaczcie, ile ja mam kolorów. Mam nawet tą nową serię, taką czekoladową i powiem Wam, że na początku nie umiałam się malować tymi pomadkami, nakładałam zbyt grubą warstwę, ale uświadomił mnie filmik na TikToku i tam makijażystka pokazała, w jaki sposób nakładać tą pomadkę, naprawdę taką cieniutką warstewką i powiem Wam, że ta metoda super się sprawdza i te pomadki są rewelacyjne, nie do zdarcia, więc jeżeli wybieracie się na imprezę mikołajkową i będziecie coś jadły i piły, to naprawdę polecam Wam te pomadki.
Usta obrysowałam sobie konturówką, ponieważ czerwona szminka jest naprawdę trudna w nakładaniu, więc warto poposiłkować się konturówką. I tak jak Wam mówiłam na początku, pomadki Maybelline Superstay nakładamy bardzo malutką ilość. Zobaczcie, ja jeszcze wycieram nadmiar pomadki z mojego aplikatora. Używam dzisiaj pomadki Heroin i nakładam najpierw na środek dolnej wargi i rozcieram. Ten kolor jest naprawdę bardzo ładny. Poczekamy, aż ta pomadka zastygnie i powiem Wam, że na tą pomadkę czaiłam się już jakiś czas. Zawsze była wykupiona w kolorze właśnie Heroin 25. Tutaj w DM-ie i w żadnej innej drogerii nie była dostępna, więc kupiłam ją sobie latem w Polsce. Całe lato jej używałam i jestem z niej bardzo zadowolona, więc te dwa kosmetyki, podkład Maybelline Superstay, ten 30-godzinny, serdecznie Wam mogę już polecić, bo wygląda pięknie. No i tą pomadkę mam już sprawdzoną, więc tak jak Wam mówiłam, potrzebujecie długotrwałej pomadki, która przetrwa dosłownie wszystko, to zdecydujcie się na jeden z kolorów Maybelline. Tak jak Wam wspomniałam na początku, mój podkład zakupiłam na Amazonie i żeby skorzystać z darmowej przesyłki, zamówiłam sobie również pomadkę tą z serii czekoladowej w kolorze 255. Niestety nie zajrzałam do moich szuflad, że już ten kolor posiadam, więc tym bardziej się cieszę, że będę mogła sprezentować tą pomadkę jednej z Was, więc wrzucam już ją do mojego kuferka na rozdanie. No więc, moi drodzy, mam nadzieję, że filmik był dla Was ciekawy. Zaraz przejdziemy do otwierania kalendarzy, ale chciałabym się teraz już z Wami pożegnać, życzyć Wam wesołych świąt, wszystkiego najlepszego i naprawdę nie przejmujcie się opinią innych, czy macie rozmiar S, L, XL czy 5XL, to nie określa, jakim jesteście człowiekiem. No więc już bez zbędnego przedłużania, pozdrawiam Was wszystkich cieplutko, trzymajcie się, nie przesadzajcie ze sprzątaniem i do następnego filmiku.
Dziś otwieramy okienka 7, 8, 9, 10. Mamy tutaj okienko numer 7. W okienku numer 7 w kalendarzu Trend znajduje się pomadka. Nie będę jej wyciągać, bo tak jak widzicie bardzo mocno siedzi, więc szukamy okienka numer 8. Jest tutaj u góry. Otwieramy. W okienku numer 8 znajduje się paletka. Widzicie, ten kalendarz nigdy nie zawodzi. Naprawdę wart jest swojej ceny. Kosztował tylko 14,95. Szukamy okienka numer 9. Może już je widzicie. Jest ono tutaj. W okienku numer 9 znajduje się pomadka w kredce. I zostało nam okienko numer 10, dość duże. I w okienku numer 10 znajdują się również pełnowymiarowe cienie do powiek. Bierzemy teraz nasz kalendarz z Essence. Otwieramy pierwszą szufladkę i szukamy siódemeczki. Znajduje się ona tutaj na samym początku. Cóż tu się znajduje? W okienku numer 7 mamy pędzelek do brwi. Nie wiem, jakiej jest jakości, bo tak jak widzicie jest zapakowany, a wszystkie kosmetyki z kalendarzy są przeznaczone na rozdanie, więc go nie otwieram. Szukamy ósemeczki. Gdzieś ta ósemka się znajduje. W tej szufladce ósemki nie ma. Może w kolejnej. Powiem Wam, że ten kalendarz jest naprawdę średni. Podobał mi się zamysł tego kalendarza, że są to takie szufladki, ale jest bardzo nieporęczny. Mamy ósemeczkę tutaj i tu znajduje się żel do paznokci. Kolejne okienko numer 9 znajduje się tutaj. Otwieramy. W dziewiątce znajduje się maskara. Maskary z Essence są naprawdę bardzo fajne. Tak ona wygląda. No i ostatnie okienko na dziś, numer 10. Tu ono się znajduje. Otwieramy i w dziesiątce znajdują się dwie małe gąbeczki. Takie małe gąbeczki zawsze się przydadzą do poprawienia makijażu czy właśnie do wklepania. Zobaczcie, stos kosmetyków na rozdanie już rośnie, więc zachęcam wszystkich do zostawiania subskrypcji, lajkowania, komentowania i spotkamy się już niedługo w następnym filmiku.